Jo, siemanko, szanowanko, z tej strony Frank Minecraft. Dziękuję wam bardzo serdecznie za 200 subów. Wiem, że długo nie było filmu, ale teraz zaczynamy z prawdziwym TNT. Oh yeah, tu jest około 300 tysięcy TNT. Więc no dużo tego mamy. Więc dobra, bierzemy tutaj szukaj. Ż, E, L, żelazo, to i K. To się pisze przez Ż, przy, Krzy, E, nie, dobra, to że to się pisze, nie. O, a bo to jest kresiwa, jest zapalniczka, widzowie. Co ja robiłem na tamtym filmie na 155 subów. Dobra, widzę, może mnie wywalić i widzę, przez to będzie trochę krótszy odcinek. Oj. Oj, widzowie, oj, to będzie takie mocne. O, człowieku! Ej, widzę, słychać mnie? O, widzowie. Oho, chyba mnie wywali. Leci dalej. Kliknął do escape. Jest escape. Dawaj. Ej, widzowie. Słychać mnie? Ale ja mam lagi. Widzowie. Co? Ten laptop to przetrwał? Oh my god. Oj, widzowie, laguje. Ja fidi. Jak to jest możliwe, że ten laptop przetrwał to? Ja fidi, jak na wybuch. Jeszcze coś tu dziwnie tak wybucha. Ucieknijmy z tego miejsca. O, widzowie. Widzowie, tutaj jest liczba pomyślnie wypełniona bloków. 13 824. To wszystko wybucha. Dziękuję za... O nie, widzę, ja mam teraz lagi. Okej, widzę, tutaj mnie chyba słychać dobrze. No jak widzieliście, był mega, ale to mega ogromny boom. Wow, co to było?